To, żeby dział zakupów, który został powołany centralnie, nie był oderwany od rzeczywistości i kwotował czy pytał dostawców o to, o co jest realna potrzeba, czyli proces zakupowy powinien składać się z całego szeregu działań przygotowującego do dobrego zapytania ofertowego.
Żeby to nie było pytanie tylko typu, słuchajcie, chcemy kupić teraz, nie wiem, 50 ton ziemniaków, jak zakontraktować, a później i negocjujemy odnośnie takiej ilości, a później się okazuje, a później nie, wiecie co, to może jednak nie 50, jednak to zacznijmy od 20.
A potem się okazuje, że w menu mamy frytki, tak? No, większy problem jest taki, kiedy zakontraktujesz 50 ton ziemniaków, to się okazuje, że potrzebujesz 20 ton, ale frytek, no i musisz te ziemniaki przetworzyć, żeby ich nie musieć wyrzucić, więc to jest istotne, żeby...
<laughs> A, no właśnie. To prawda. Albo za chwilę się jeszcze okazuje, że to nie ten gatunek na przykład, <laughs> który kuchnia chciała.
Albo na przykład, tak, bo dokładnie, więc tych zmiennych decydujących jest kilka. Na pewno dużo organizacji.
Ale to chcesz mi powiedzieć, że u ciebie jest tak, że no właśnie przed rozpoczęciem zapytań ofertowych, tak, na rynku, przed sianiem tego na rynku, to wy wewnętrznie jakby robicie takie dokładne rozeznanie, właśnie na przykład jak te ziemniaki, to jaki rodzaj i ile macie tego kupić, to najpierw u siebie badacie, tak?
Zdecydowanie tak. No może nie zawsze rozmawiamy o gatunku ziemniaków, który kupimy, no też tutaj pozostawiamy, kontraktując i mając ofertę dość, dość szeroką, pozostawiamy wybór, żeby koledzy z operacji, z hoteli decydowali sami o tym polu, ale chociażby zostając w kategorii F&B, mamy tak zwaną, my nazywamy to komisją F&B, czyli to jest stworzona organizacja, w której poza działem zakupów, który jest gospodarzem tej komisji, mamy osoby, które reprezentują poszczególne brandy hotelowe i tak naprawdę rolą tej komisji jest wypracowanie specyfikacji, zatwierdzenie potem wyników zapytań ofertowych tak, żeby one zostały zrealizowane, więc w dużym uproszczeniu funkcjonuje to w ten sposób i naszą ambicją jest, żeby funkcjonowało to w ten sposób, że my jako dział zakupów, jeżeli mówimy o kontraktowaniu ponownym, czyli produktów czy usług, które już funkcjonują, no to my oczywiście zbieramy sobie statystyki, weryfikujemy, przedstawiamy koleżankom i kolegom, co kupiliśmy, na jaką skalę, jak to wyglądało i robimy sobie podsumowanie takiego kontraktu.
Mhm.
Z ich strony staramy się pozyskać informacje, ok, to, że kupowaliśmy dotąd tak i to, że kupowaliśmy takie produkty, to jedno, ale to jakie są wasze potrzeby, na ile one się zmieniają, biorąc pod uwagę zmieniające się trendy, biorąc pod uwagę zmieniające się oferty w menu, biorąc pod uwagę wszystkie te aspekty operacyjne. My ze swojej strony prezentujemy, jak wygląda rynek, na ile on się zmienił od ostatniego czasu, jakie są możliwości i my pokazując rynek w cudzysłowie możliwości, a koledzy pokazując nam potrzeby, no tak naprawdę to tworzy specyfikację, która potem jest pytana.
No ale to wiesz, łatwo to jakby robić w odniesieniu do produktów, które gdzieś już przez lata kupujecie po prostu, tak? I jest czas na, nie wiem, odświeżenie kontraktu.
Natomiast no co w przypadku, kiedy wprowadzacie zupełnie nowe rzeczy u siebie, a tak było na przykład jak w Poznaniu robiliście Wise Cafe i robiliście własną palarnię, własna maszyna, która na miejscu pali tą kawę na przykład. Więc no to są rzeczy, których nigdzie w Polsce nie było, nawet w innych miejscach nie było, więc nawet nie było gdzie pójść, zobaczyć i tak dalej, więc wszystko robione w zupełnie inny sposób. Jak do takich tematów podchodzi się wtedy, wiesz, w tak dużej organizacji, bo co innego w tych mniejszych organizacjach, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy, no to jest ten właściciel, który powie, wiecie co, no to jest moja inwestycja, ja nie wiem, czuję to, robię to albo na czuja, albo poproszę trochę jakichś tam szczątkowych informacji, ale z grubsza mogę wziąć to jakby na siebie, na swój kark, bo to są moje pieniądze i ryzykuję jedną inwestycję. Wiesz, w takiej dużej organizacji, jaką ty reprezentujesz, no to jednak chyba tak nie do końca, nie? To trzeba wszystko i przeliczyć i uargumentować.
No tak, <laughs> zdecydowanie. Przykład Wise Cafe. Dla nas rzeczywiście był to nowy koncept, bardzo szczegółowo budowany i rozwijany. On funkcjonuje jako cały koncept, ale jakbyś spojrzał na to z punktu widzenia procesu zakupowego, to masz szereg maszyn, produktów, know-how, który tak naprawdę musiałeś pozyskać z rynku. No i tu dochodzimy do tej prawdziwej roli działu zakupów. Ja kiedyś przy okazji jednej z konferencji zakupowych, rozmawiając o właśnie rozwoju funkcji zakupowej, cały model rozwoju funkcji zakupowej sprowadziłem do trzech elementów. Pierwszy element, taki pierwszy krok naturalny, powstaje dział zakupów. Dział zakupów jest z reguły na samym początku działką stricte operacyjną, taktyczną, tak? To żeśmy sobie dzisiaj też o tym powiedzieli. Czyli tu i teraz jest potrzeba, kontraktujemy albo kupujemy i tyle. W momencie, kiedy pojawia się pewna masa krytyczna i pojawiają się czy to powtarzające się zakupy, czy chociażby duży projekt na horyzoncie, no to zaczyna się szukać optymalizacji. Okej, mamy trzy działy, które kupują to samo, spróbujmy kupić razem, dochodzi do jakiegoś zwiększonego wolumenu, więc spróbujmy wynegocjować lepsze warunki, ale cały czas pozostajemy w takim bardziej ugruntowanym, ale działaniu taktycznym. Dla mnie taki procurement 3.0 to jest dział zakupów, który skupia się tak naprawdę na kreowaniu wartości, a nie tylko i wyłącznie to, że są oszczędności, to, że są działania taktyczne, operacyjne, które oczywiście są niezbędne, to jest tak naprawdę pochodna kreowania wartości. No i tu dochodzimy do odpowiedzi na twoje pytanie, bo właśnie dzięki rozpatrzonemu rynkowi dostawców, dzięki współpracy z działem operacyjnym możemy mieć koncept, który dział operacyjny wraz z działem technicznym są w stanie przygotować, wdrożyć, a my jesteśmy w stanie go zakontraktować w taki sposób, że jeżeli będziemy chcieli go powielić, no to już mamy pierwszą wartość dodaną. A jeżeli nie pierwszą, to kolejną wartość dodaną.
Bo pierwsza wartość dodana była pewnie z tego, że możemy powiedzieć, że była z tego, że on powstał, a kolejna wartość dodana polega z tego, że kiedy robimy już drugi, trzeci, czwartą realizację, to wiemy, ile ona będzie kosztowała, plus mamy doświadczenie operacyjne. No, przykład Wise Cafe jest jednym przykładem, możesz wziąć też przykład Winestone, pozostając z przykładów orbisowych. Mamy koncept, który został zbudowany. Praca mojego zespołu wraz z działem technicznym doprowadziła do powstania toolkitów, gdzie tak naprawdę z punktu widzenia produktu cały koncept jest rozłożony na czynniki pierwsze i my doskonale wiemy, ile będzie kosztowało zbudowanie takiej restauracji, oczywiście od strony produktu. I w przypadku rozmów chociażby z partnerami jesteśmy w stanie w oparciu o rozwiązania zakupowe przedstawić taką wycenę, tak? Ona oczywiście może być orientacyjna, wszystko zależy od potem adaptacji szczegółów, ale tutaj dochodzimy do tego, że dział zakupów zaczyna kreować wartość organizacji, tak? I działalność działu zakupów jest zbieżna, czy cele, które dział zakupów ma stawiane, czy sam sobie stawia, jest zbieżna z realizowaniem celów strategicznych organizacji.
Mhm. No i wiesz co, tak sobie powiedzieliśmy, <laughs> że wiesz, to szybko sobie opowiemy o tych trzech modelach działów zakupów, czy w ogóle zakupów, a się okazało, że to wcale szybko nam nie poszło i ja proponuję, żebyśmy tutaj postawili kropkę, czyli o KPIs-ach opowiemy sobie po prostu w oddzielnym odcinku już zupełnie.
Wrócimy do tematu, tak?
Tak, dokładnie tak. Także proponuję, żebyśmy, mówię, tutaj zakończyli tą naszą dyskusję, przedstawiliśmy te modele funkcjonowania różnych, no właśnie ciężko mówić tutaj o zakupowcach, no bo rzeczywiście, jak powiedzieliśmy o tym małym modelu, gdzie w zasadzie nie ma nikogo, kto się zajmuje zakupami poza właścicielem, no to to jest po prostu właściciel, inwestor i tyle, on zarządza swoim własnym portfelem.
No tutaj też, przepraszam, wchodząc ci w słowo, ale myślę, że taką fajną puentą dla tych dużych organizacji jest to, że w organizacji, kiedy dział zakupów działa skutecznie, ta inicjatywa niekoniecznie musi przychodzić z biznesu, może przychodzić od działu zakupów, wręcz powinna przychodzić z działu zakupów i vice versa, czyli tak naprawdę w dużej, skutecznej działalności organizacyjnej to nie jest ważne, kto dany koncept wymyślił, czy kto chce być kreatorem danego konceptu, ale to właśnie jak on jest budowany, jak on jest potem prowadzony. I ta zbieżność celów w dużej, skutecznej organizacji, jeżeli jest zbieżność celów i cele działu zakupów, o którym tutaj dyskutujemy, jest zbieżna, skorelowana z celami strategicznymi firmy, no to to jest to, o co w tym wszystkim chodzi.
No i tą sensacyjną informacją kończymy nasz odcinek. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, Jakubie.
Dzięki.
To była audycja pierwszego na świecie Radia Horeca. Znajdziesz nas na www.horecabc.pl.